Przepisy dotyczące ograniczenia handlu w ostatni dzień tygodnia weszły w życie 1 marca 2018 roku. Od tamtego czasu liczba niedziel, w które można zrobić zakupy, systematycznie spada. W tym roku jest ich tylko 7. Jak pokazuje sondaż, który kilka dni temu opublikowała Rzeczpospolita, w tej sprawie Polacy są podzieleni niemal idealnie na pół, bo 55% badanych popiera przywrócenie handlowych niedziel.
Pracownicy powinni dzień świąteczny spędzić w domu, rodzinnie, dla dzieci, poświęcić czas, a zakupy można zrobić w dzień powszedni.
Ja jestem na emeryturze, także dla mnie wszystko jedno bez znaczenia. Ale dla pracujących chyba by się przydała, nie?
Dla mnie nie muszą, bo ja nie chodzę w niedzielę do sklepów. Także no to może mogą być.
A dla osób, które chodzą?
Są plusy i minusy.
A pan?
Ale wydaje mi się, że każdy, który chce coś kupić, to ma tyle czasu w tygodniu. Sklepy są tak długo potwierane, że naprawdę tę niedzielę bym zostawił jednak wolne.
Na to zwracają uwagę niektórzy przedsiębiorcy. Według nich 6 dni w tygodniu to wystarczający czas nawet dla pracujących osób, aby dokonać niezbędnych zakupów.
W tygodniu klienci swobodnie mogą kupić. Tym bardziej, że nie ma jakiegoś nawału klientów w tygodniu. My i tak jesteśmy od rana, staramy się być jak najdłużej, także uważam, że nie powinny być handlowe.
Innego zdania jest Konfederacja Lewiatan. Jej wniosek Trybunał Konstytucyjny rozpatrzył dopiero po 3 latach. Według przedstawicieli organizacji jego orzeczenie jest niepełne. Trybunał orzekł o konstytucyjności dwóch zaskarżonych przepisów, jednak umorzył postępowanie w sprawie dwóch pozostałych. Tego, na podstawie którego ustanowiono zakaz, jak i tego, który ustanawia od niego wyjątki. Konfederacja Lewiatan uważa, że pomimo tego orzeczenia teraz jest najlepszy moment na rozpoczęcie debaty o przywróceniu możliwości handlu w niedzielę.
To będzie znów umożliwienie konsumentom wyboru chwili, kiedy chcą dokonywać zakupów. Po drugie, jest to jednak ratowanie polskich, bo to są w większości polskie sieci handlowe, które dzisiaj zamykają sklepy. No i po trzecie, to są też przychody dla państwa, bo z każdego takiego niedzielnego zakupu jest VAT, jest podatek od pracownika, od wypłaty dla pracownika i podatek od firmy, także że naprawdę jest czas, żeby o tym zacząć rozmawiać.
Rozmawiać chce też rząd, ale raczej o zaostrzeniu ustawy, a nie zniesieniu zakazu handlu w niedzielę. Wszystko przez nadmierne wykorzystywanie luk prawnych.
Pozytywnie oceniam to, że ograniczyliśmy handel w niedzielę, natomiast dostrzegamy, że pewne furtki, które zostały zostawione przede wszystkim dla małych sklepów, głównie tych, gdzie pracują właściciele, są otwierane coraz mocniej także przez duże sieci handlowe.
Chodzi tutaj o słynne placówki pocztowe. Według planów rządu taki status mogłyby mieć sklepy, w których działalność pocztowa stanowi co najmniej 50% przychodów. Projekt nowelizacji ustawy jest już w Sejmie. Koalicja rządowa ma się nim zająć w najbliższych miesiącach.